Hej, cześć, witajcie, z tej strony Marcin, witam Was po no, dość długiej przerwie, ponieważ no, nie mam czasu, kiedy, kiedy się pokazywać dużo na moim kanale. Powodów jest kilka, najważniejszy to jest taki, że no, praca, praca, jeszcze raz praca, najważniejsza jest praca. Człowiek pracuje, nie ma, nie ma po prostu czasu na nic, po prostu na nic, kompletnie na nic. Pracuję na nocki, także na nocki jestem teraz, można powiedzieć, bardziej na Facebooku dostępny w moich takich wejściach na żywo niż na YouTubie, ale jak, powie, jak powiem Wam na moim następnym filmie i co Wam teraz tutaj jeszcze podkreślę, będę powoli wygaszał Trucking Moviesy, wygaszał, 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 ponieważ dochodzę do wniosku, że taka seria jak Trucking Movies, która była od samego początku razem ze mną, od, od już paru ładnych lat, po prostu stała się trochę nieatrakcyjna poprzez to, że jestem w Anglii. No i po prostu postanowiłem, że będę powoli po prostu wygaszał tą serię, żeby po prostu w jej miejsce zrobić coś, żeby, żeby te filmy były bardzo rzadkie, będzie raz na dwa tygodnie film albo coś takiego. No sorry, słuchajcie, muszę. Teraz idzie zima, będzie mniej tej roboty, teraz pracuję cały czas praktycznie na weekendy. Co ja na weekendy? Na nocki. Także na, na nocki nic nie nakręcę, nie jest to w ogóle nic ciekawe. Ostatnio próbowałem kręcić coś, jak jechałem na Carry Ryan do, na północ do Szkocji, znaczy na północ, na północny port, jak, się, jak chcecie przeprawić się do Belfastu. E, także słuchajcie, ale ja w tym wejściu nie o tym. Ja chciałem się z wami podzielić zupełnie inną rzeczą z moimi widzami, którzy być może nie są na, którzy oglądają moje filmy, a nie są na bieżąco e, z niektórymi kwestiami. Słuchajcie, doskonale wiecie, e, że znaczy niektórzy z Was wiedzą, bo nie każdy ma takie, takie, takie po prostu takie, takie, taką potrzebę wewnętrzną, potrzebę serca, ale ogólnie człowiek, dobrzy ludzie są nastawieni na pomaganie. Ja nie mówię, że jeżeli ktoś nie pomaga, to jest zły albo coś takiego, ale niektórzy mają różne podejście do, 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 do różnych sytuacji. Jest bardzo wielu potrzebujących ludzi wokół nas. Czasami nie wiemy, komu pomóc, a komu, a kogo udawać, że nie widzimy albo coś takiego. Łatwo jest po prostu udać, że się nie widzi, bo wtedy można, wtedy jest, człowiek myśli, sam do siebie myśli, że, że okej, skoro nie widzę cierpienia innych, to znaczy, że mnie to nie dotyczy. Nie, żyjemy w takim świecie globalnym, że te, te cierpienie jest po prostu z każdej strony nas, nie? Z każdej strony się pojawia po prostu i widzimy je wszędzie. Czy to na Facebooku, gdzie coraz to ludzie wystawiają, udostępniają tablicę, że na przykład potrzebuję tysiąca lajków, mała Marysia umiera, bo coś, bo coś. To jest straszne, powiem wam szczerze, i to jest nie straszne dlatego, że Facebook takie coś publikuje. Nie mam bladego pojęcia, czemu mają służyć te lajki, te tysiąc lajków albo coś takiego. Nie mam, nie mam bladego pojęcia, jak to działa, ale wiem jedno, pomagać trzeba i trzeba po prostu być yy, w każdej chwili gotowym do pomocy, ponieważ jutro to my możemy tej pomocy potrzebować.
I tak jak stworzyłem e, razem z Marcinem, moim przyjacielem, rozpoczęliśmy akcję zbiórki pieniędzy dla Marcina właśnie, e, żeby, żeby zbudować mu łazienkę. E, ta, ta, ta akcja na razie e, pozwoliła nam uzbierać dwa tysiące złotych, około dwa tysiące złotych. Nie jest źle, ale wiadoma sprawa, że potrzebujemy dziesięć tysięcy, nie jest to takie łatwe. Ta akcja pokazuje, ilu, jak wielu ludzi jest wokół nas, którzy chcą pomagać. To są ludzie zaprzyjaźnieni z Trucker T V, ale też to są ludzie od, od Maria Truckera, to są ludzie, zresztą po prostu to jest ta sama, ta sama publiczność. To są ludzie od Marfisza, mojego dobrego przyjaciela, jednego z najlepszych youtuberów wędkarskich w Polsce. Także powiem Wam szczerze, jest, to trzeba po prostu robić, trzeba pomagać. Czemu kręcę tą, tego, tego Trucker Moviesa? Słuchajcie, dostałem od koleżanki z Facebooka, z którą nigdy nie rozmawiałem, ale bardzo żałuję, że nie rozmawiałem, bo, bo, bo e, uważam zarówno ją, jak i jej męża za bardzo pozytywnych ludzi. E, Chodzi o koleżankę Helkę i z jej męża snajpera z, z e, polskich truckersów. Dostałem taką, to jest to wiadoma sprawa, że, że, że wszyscy zostali znajomi, ale ja dostałem i się, i się w tym zagłębiłem, bo powiem wam szczerze, bliska jest mi, bliski jest mi los każdych, każdych e, po prostu osób, którzy, które potrzebują pomocy. No i tam wszedłem sobie na tą stronę e, i tam ogólnie dziewczyny rozpoczęły akcję, że pozowały bardzo, bardzo piękne dziewczyny, e, dziewczyny kierowcy zawodowi, e, pozowały do zdjęć, e, jak takie modelki, do kalendarza, powiedzmy tak w cudzysłowie trackerskiego. A cała rzecz opiera się na tym, że pomagamy koledze, który jest, jest bardzo chory, który do niedawna jeszcze był kierowcą samochodu ciężarowego, który jest chory, o ile się, o ile miałem czas w ogóle zapoznać się z tą historią, bardzo smutną i bardzo, bardzo taką poruszającą, na raka i, i po prostu każdy dzień dla niego jest bardzo, bardzo ważny. Ten mały filmik, co widzicie na, na, na moim telewizorku, nie wiem, po tej czy po tej, bo już straciłem rachubę kompletnie, nie wiem już teraz po której stronie on jest, ale nieważne, po tej. I plus link do całej akcji. Bardzo bym was, was chciał zachęcić do tego, żebyśmy jednak pomogli, kupili ten kalendarz. Słuchajcie, ja wam powiem tak, z czystego technicznego punktu widzenia super, super e, inicjatywa tej firmy, nazwy nie pamiętam, bo, bo dla mnie to nie jest najważniejsza nazwa firmy, która to rozpoczęła, tylko ważny jest sam, sam szczytny cel i to, co oni po prostu robią dla, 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 dla kolegi kierowcy. To jest dużo. Bo słuchajcie, zdrowie ludzkie jest takie kruche, że dzisiaj tamten kolega, a jutro ja czy ty. Także to nie jest tak powiedziane, że po prostu, że to jest, że każdy jest pewny tego, że będzie sobie żył długo i szczęśliwie, bo niestety nie jest to pewne w dzisiejszych czasach.
Ale do czego ja was namawiam? Ja osobiście oczywiście też zakupię ten kalendarz, ja os- osobiście też się włączę w akcję, ponieważ uważam, że każda minuta życia dla, dla, dla tego kolegi jest bardzo ważna, żeby chciał jak najdłużej cieszyć się rodziną. I zachęcam Was bardzo serdecznie do zapoznania się z akcją i do oczywiście pomocy, do zakupu tego kalendarza, tym bardziej, że kalendarz jest bardzo, powiedziałbym, jest fajny, jest dobry pomysł, e, atrakcyjne kobiety na, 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 na tych, na, na, tych, na tych zdjęciach. No słuchajcie, nie oszukujmy się, przeważnie macie tak, albo jakąś, jak, jakąś naturę, albo straż pożarną na kalendarzu na następny rok, albo nie wiem, co tam jeszcze możecie mieć, nie wiem, no obojętnie co, no ja na przykład mam drukarnię wujka co, co rok na przykład na, na kalendarzu. Fajnie by było, tak z czystego technicznego punktu widzenia bardzo ładnie dziewczyny wyglądałyby na ścianie, a szczyt, na, cel, na który zbierają, jest bardzo szczytny i jest po prostu super. I ja podpisuję się nogami i rękami pod tym, pod tym wszystkim, jak doskonale po prostu wiecie. Ale chciałbym też przypomnieć Wam o tej mojej akcji, o której, o której ja prowadzę razem z K D Truckiem, z Marcinem i z paru jeszcze jedną grupką znajomych, którzy, którzy zainteresowali się tą akcją. Zdrowie ludzkie jest bardzo kruche, życie ludzkie jest bardzo kruche, jest takie kruche, że aż sam się tego boję, stojąc tu przed Wami, ponieważ dzisiaj stoję, jutro możemy i mogę nie stać, tak samo Wy co oglądacie, to jest straszne po prostu, ale takie jest życie. Życie trzeba brać takie, jakie jest. Przypominam Wam też o zbiórce pieniędzy dla Marcina. Mój bardzo dobry kolega, przyjaciel, kręci filmy, które nazywa Klopsiki na swoim kanale. Kanał Świat Marcina można znaleźć bardzo łatwo na, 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 na YouTubie. Facet dzieli się tam z Wami swoim życiem. To jest też dużo, że osoba niepełnosprawna z dziecięcym porażeniem mózgowym stara się zainteresować swoją osobą szerszą publikę. I tak jak moje filmy są już denne i nudne, że nawet ja ich nie chcę kręcić i nie chcę już ich publikować, bo mi się po prostu nie chce, bo uważam, że sam bym tego nie oglądał. Tak z przyjemnością poglądać sobie po prostu ludzi, którzy, którzy ma, chcą coś przekazać od siebie, jest bardzo fajnie. I także, także uważam, że, że po prostu warto było się tym zainteresować. Słuchajcie, namawiam Was do tego, żeby się włączyć w akcję zbierania pieniążków. To dużo nie trzeba. Jest nas parę tysięcy, na moim kanale jest około dziewięciu tysięcy subskrybentów, z czego oczywiście połowa to są martwe dusze, czy tam puste subskrypcje, czy tam coś tam, jak ktoś tam nazywa, nie wiem dokładnie, ale chyba martwe dusze. Nie, martwe dusze są na wyborach. Nie. Jak to się nazywa z tymi duszami? No nieważne. W każdym bądź razie tak średnio po jakimś czasie moje liczniki moich oglądnięć, moich filmów stanowią powiedzmy tam te od dwóch do trzech tysięcy widzów. Ja sobie tak liczyłem, że jeżeli nawet każdy miesięcznie w, w, w złotówkę by nawet wyślał, wysłał przez, przez PayPala, to miesięcznie mielibyśmy trzy tysiące złotych, a później byśmy sobie to pomnożyli razy trzy, bo w trzy miesiące i byśmy mieli kwotę dla Marcina. Słuchajcie, Nie mogę was prosić, nikt nie ma prawa, patrzę, Greenbox się przesunął. Nikt nie ma prawa was o nic prosić, o nic w sensie takim, że, że musicie to zrobić. Nie, wy nie musicie, wy możecie. I tak samo jak możecie kupić kalendarz, żeby pomóc naszemu koledze kierowcy, tak samo możecie po prostu wpłacić drobną sumkę po prostu dla, dla mojego kolegi, dla mojego bardzo dobrego przyjaciela Marcina, który faktycznie potrzebuje tej, tej, tej łazienki. Słuchajcie, ja wiem, że z każdej strony ktoś was atakuje, wpłaćcie, wpłaćcie, tutaj chore dzieci, tutaj pan Owsiak z, z, z orkiestrą, następny bardzo szczytny cel, ale słuchajcie, pomyślcie sobie tak, jest nas tyle dziesiąt tysięcy osób. Jakby każdy dał po złotówce, świat byłby lepszy. To, to na, na, tak po prostu działa, tak po prostu to działa. Inaczej to nie będzie działać. Smutne jest to, już nie wchodząc zbytnią politykę, że ludzie potrzebują pomocy innych ludzi, płacąc całe życie zusy, płacąc całe życie na ubezpieczenie, e, płacąc całe życie, ubezpieczając się na wypadek jakichś tam dziwnych chorób, które nam wymyślają, a, a prawdopodobieństwo, że ta choroba się zdarzy, jest jeden do miliona, to prędzej wygracie w totka, ale takie rzeczy się zdarzają. To jest, to jest nienormalne, ale dzięki temu właśnie, że mamy siebie nawzajem, mamy szansę to przeżyć, mamy szansę na nowe życie, na start nowego życia. No i w tym takim dziwnym trochę takim Trucker T V Newsie, w którym apeluję do Was o pomoc, zarówno jak i o kupno kalendarza, jak i o pomoc Marcinowi w realizacji jego marzenia, jakim jest normalna, zwykła łazienka, przystosowana niejako do, do potrzeb osoby niepełnosprawnej. Po prostu wam, o, Was o to apeluję, przypominam. Jeżeli chodzi o moje produkcje, o Trucking Moviesy, tak jak mówię, lekko muszę zwolnić, bo nie mam co pokazywać, kompletnie nie mam. Anglia jest tak kompletnie nudna i tak po prostu beznadziejna, jeżeli chodzi o transport, że dosłownie masakra. Jeżeli chcecie oglądać moje produkcje, pojawiam się praktycznie w każdy dzień, wieczorami teraz, bo teraz pracuję wieczorem, ale będę pracował w dzień, może w następnym tygodniu nie, ale jeszcze od następnego tygodnia będę pracował w dzień, pojawiam się w transmisjach na żywo, na moim kanale, Trucker, na moim fanpage, jak to się pięknie mówi, Trucker T V. Także na razie póki co dziękuję, przypominam wam o tych zbiórkach, proszę Was wyślijcie, proszę Was kupujcie kalendarze, pomagacie innym ludziom, może kiedyś Wy, nie daj Boże, nie daj Boże, będziecie tej, tej pomocy potrzebować. Trzymajcie się, cześć. Na razie ja idę spać, bo rano, bo dzisiaj wieczorem na dwudziestą pierwszą idę znowu do roboty.